Dzień dobry. Mam na imię Robert i jestem trenerem. Właśnie czytam teraz po raz kolejny książkę Sun Tzu, Sztuka wojny i przyszło mi do głowy dużo takich refleksji na ten temat, chociażby dlatego, że pan Biedroń, lider partii Wiosna, który jest znany z tego, że jest znany w zasadzie, no bo nie jest wybitnym geologiem, nie jest wybitnym politykiem, jak to dało się poznać teraz w trakcie jego zarządzania miastem, nie jest wybitnym organizatorem, nie jest wybitnym na przykład ortopedą. No, jest znany i to jest jego cały kapitał, że kiedy wraca z pracy, jeżeli ją ma, to wraca z pracy i idzie do kina sobie z chłopakiem, a nie z dziewczyną. No więc to jest jakby jego potencjał, kapitał. No ale cóż, tak jest już. No więc pan Biedroń powiedział, po co się zbroić? Przecież od tylu lat nie było wojny, jest czas pokoju. Pomyślałem sobie w pierwszym takim niemym osłupieniu, że albo pan Biedroń jest zadaniowany, co jest przecież możliwe, bo przecież na takiego jednego pana Biedronia pracuje dwadzieścia pięć trzydzieści osób, zespół cały. Przecież. Albo jest po prostu, albo udaje głupiego, albo nie udaje, albo po prostu pojmuje rzeczywistość tak, jak pojmuje rzeczywistość wielu z nas, mianowicie w ten sposób, że wojna jest wtedy, kiedy yy, czołgi jadą ulicami miasta albo polami, suną zagony pancerne, yy, no tam jest kom, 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 tu, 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 pa, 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 pa i tak dalej. No więc albo jest zadaniowany i powiedzieli mu, słuchaj, to musisz tak powiedzieć, tutaj dla ciebie już zadzwonią z telewizji, mów tak i tak, to i to. Albo po prostu rozumie wojnę yy, jako taki obraz wojny ma z czterech pancernych, albo po prostu, yy, po prostu udaje głupiego lub nie udaje. Pomyślałem sobie, jak to jest z tą wojną. I teraz tak, wojna jest stanem ciągłym, normalnym. Każdy normalny organizm, każdy normalny organizm państwowy, każdy organizm ludzki, każdy organizm gospodarczy, każdy jeden organizm, jeżeli jest zdrowy i normalny, jest w stanie wojny. Jest w stanie wojny. Przygotowuje się, czyści broń, um, ustawia sobie radary, kombinuje, mobilizuje, czyści, no cały czas. Czy to dotyczy organizmu naszego? Jeżeli byśmy na przykład nasz organizm ludzki wyłączyli stan wojny, prawda, to w ciągu trzech dni umieramy, tak? Znam przypadek taki farmera amerykańskiego, który miał cukrzycę. Jego organizm w pewnym momencie wyłączył funkcje obronne. Cukrzyca to spowodowała bardzo silna i w ciągu dwóch dni pleśń zjadła mu, wyjadła mu całą twarz. Ma teraz taką silikonową maskę, no skomplikowana bardzo sprawa. Jakoś żyje, miał, miał to szczęście, że miał kochającą żonę, która go wspiera w tych działaniach. Ale wystarczyły dwa dni. Dwa dni, żeby coś takiego się stało. Każdy normalny organizm walczy. Każdy normalny organizm toczy wojnę. Każdy normalny organizm chce zwyciężyć. Każda normalna firma walczy. Oczywiście można walczyć na ślepo i wtedy jest się wściekłym psem, ale mało ludzi, mało organizmów walczy na ślepo. Większość organizmów walczy po to, żeby posiąść pewne zasoby, żeby stworzyć sobie pewne przestrzenie, żeby mieć pewną przestrzeń, gdzie mogą żyć tak, jak chcą żyć. Po prostu ta walka jest naturalnym, immanentną cechą każdego zdrowego, normalnego organizmu. Kiedy byłem takim dzieciaczkiem, byłem bardzo taki wrażliwy i przeczytałem wtedy Clausewitza yy, dzieło o wojnie i pamiętam, że płakałem jako taki dzieciak mały, tam chyba ośmioletni, ponieważ wyczytałem, że organizm, yy, państwo yy, prowokuje wojnę to, które jest słabe i niezorganizowane. No i wtedy tego nie rozumiałem. Powiedziałem sobie wtedy, myśląc tak naiwnie, no jak to jest, jeżeli są spokojni ludzie i oni nikomu nie wadzą i chcą żyć, no to dlaczego ci inni ich napadają źli ludzie? No i to tak jest. No. Dzieciaki nie rozumieją tego, że lwy zjadają antylopy i te antylopy muszą być zjadane przez lwy, bo jak nie, to się za bardzo namnażają i tak dalej. Po prostu ta walka musi się toczyć i teraz już rozumiem, że zawsze prowokuje ten słabszy. Że prawo do istnienia, prawo do samostanowienia, prawo do życia tak, jak chcemy żyć, prawo do produkowania tego, co chcemy produkować, prawo do drukowania tego, co chcemy drukować, prawo do kręcenia filmów takich, jakich chcemy se kręcić i oglądać, to prawo musi być okupione, no może nie krwią, ale bardzo dużym wysiłkiem. Bardzo dużym wysiłkiem logistycznym. Jeżeli my z tego wysiłku rezygnujemy, to to jest zaproszenie innych intruzów do tego, żeby weszli na nasz teren i nas zjedli. Po prostu. To jest normalne. I to dotyczy wszystkich aspektów życia. Można powiedzieć, że wojna jest stałym, normalnym, permanentnym stanem gospodarki, przemysłu, obronności, komunikacji. Po prostu wojna. Tylko że oczywiście ta wojna jest ubrana w jakieś takie spokojne barwy, chociaż jest bardzo, bardzo emocjonalna na pewno. I teraz można powiedzieć tak. To jest stan, Absolutnie, kiedy nie ma wojny, prawda? Takiego stanu praktycznie rzecz biorąc nie ma. Myślę, że w niektórych może zakonach, w niektórych harmonijnych, religijnych, dobrze poustawianych rodzinach, może w niebie jest taki stan, że właśnie warto tam wtedy będzie być, ponieważ będzie tam pokój, będzie tam harmonia. Człowiek będzie mógł położyć się spać na chmurce w niebie i wiedzieć, że nic mu nie zagraża, że właśnie nagrodą jest niebo, dlatego, bo w niebie osiągniemy spokój i harmonię, wiedząc, że nikt na nas nie dybie. Ha. Tu natomiast jest wojna takiego typu ogniowego, tak? Czyli tutaj już jadą sobie czołgi. Jadą sobie czołgi, tu chrupią, tu są miotacze ognia, tu są jakieś inne rzeczy i te czołgi sobie jadą, tu, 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 tu jest strzelanina. Pomiędzy czasem takiego spokoju i w miarę pokoju, prawda? Pomiędzy tym czasem, a czasem, kiedy zaczyna się nie, większy niepokój na przykład, a czasem już takiego płomienia wojny, jest bardzo dużo etapów przejściowych. I wojna toczy się na bardzo, bardzo wielu aspektach. Czyli wojna toczy się na aspekcie, w aspekcie na przykład moralnym. Toczy się. Jeżeli zniszczymy moralnie przeciwnika, to nie musimy nawet tam wprowadzać czołgów. Jeżeli go zniszczymy moralnie, on jest zniszczony. To jest bardzo proste. Dlaczego na przykład Brytyjczycy? Brytyjczycy prowadzili bardzo szlachetną wojnę, znaczy no nie wiem, czy z Burami taką wojnę prowadzili akurat, ale na przykład stworzyli taką radiostację, która udawała radiostację niemiecką, kłamali, Niemcy tej radiostacji słuchali, no i to wprowadzało degrengoladę w, w szeregach wroga. Jeden z generałów powiedział, jeżeli mamy tak zwyciężać, to może lepiej, żebyśmy przegrali. Właśnie o to tu chodziło, że niegodne systemy walki powodują, że sami stajemy się niegodni. Ale walka może toczyć się na polu moralnym. Walka może toczyć się na polu edukacyjnym. Walka może toczyć się na polu ekonomicznym. Walka może toczyć się na polu religijnym. Walka może to toczyć się na polu demograficznym. Walka może toczyć się na polu surowcowym. Walka może toczyć się na polu lingwistycznym, semantycznym, syntaktycznym i pragmatycznym. Mogą być, może być tak, że kraj prowadzi kilka wojen naraz. Na przykład prowadzi wojnę o surowce, prowadzi wojnę na przykład semantyczną i na polu lingwistycznym, prowadzi jakąś wojnę religijną i prowadzi wojnę demograficzną i prowadzi na przykład wojnę naukową i o zasoby. I to mogą być różne wojny wypowiedziane danemu krajowi przez różne podmioty, które prowadzą z tym krajem, z tą strukturą wojnę.
Wojna jest zawsze. Nigdy nie ma stanu niewojny. W, nigdy nie ma litości. Nigdy nie ma, jakby to powiedzieć, takiej, takiego win-win. Ktoś mówi na przykład, że negocjacje, które są takim jakby elementem wojny, to powinny być tak, że, że są obydwaj zwycięzcy. Oczywiście jest to prawda i nie jest to prawda. Takie negocjacje prowadzą ludzie, którzy nie są jeszcze, albo struktury, które nie są jeszcze gotowe do wojny. Na przykład w tej chwili Chińczycy nie są jeszcze gotowi do wojny zbrojnej i oni przyczaili się delikatnie, nabierają mocy do czasu, kiedy będą mogli się skonfrontować. Zwłaszcza że Rosja słabnie z roku na rok i dla nich to jest bardzo dobry czas, kiedy będą mogli wreszcie rozlać się po bezkresie Syberii i go zagospodarować, a już kiedy raz tam się rozleją, nigdy stamtąd nie odejdą. Także win-win to jest opowiadanie dla maluczkich, albo tak mogą sobie negocjować na przykład dwie piekarnie z małego miasteczka, albo dwa jakieś małe kraje, które nie mają w tej chwili żadnego potencjału, na przykład, nie wiem, Estonia i Łotwa. No byłoby idiotyczne, gdyby Estonia i Łotwa coś tam pokłóciły się o skrawek ziemi i na przykład tak twardo negocjowały, że wypowiedziałyby sobie wojnę i zaczęły walczyć. Wtedy obydwa kraje zagarnęłaby Rosję i powiedziała, no widzicie sami, musieli się zaopiekować, ponieważ nie są, jakby to powiedzieć, na tyle poczytalne kraje, żeby samemu się rządzić. Więc win-win to są sytuacje jakieś takie bajkowe, których nie ma. Zawsze jest sytuacja taka, że ktoś gdzieś na nas czyha. Może ktoś powiedzieć, no chłopie, co ty mówisz? Przecież, że w niebie będziesz mógł się wyspać. Ja wysypiam się ze swoją starą bardzo dobrze, kładę się spać, nikt mi nie grozi, mam cztery zamki i samochód w garażu. Owszem, możesz tak uważać, człowieku, tylko że pomyśl o tym, że ty i twoje dzieci budzicie się każdego dnia z większym długiem publicznym i że twoje dzieciaki mają już do spłacenia dwadzieścia sześć tysięcy złotych każdy. A będziesz sobie spał jeszcze tydzień, dwa, będziesz szczęśliwy, będziesz sobie oglądał Kiepskich i telewizję i za parę tygodni będzie to dwadzieścia siedem tysięcy do spłacenia, a za jeszcze kilka dwadzieścia dziewięć tysięcy do spłacenia. A śpi więc dobrze. Pamiętaj, że nigdy nie ma tak, że ty se śpisz, a ktoś w tym czasie też śpi. Zło nie śpi. Ten, który wypowiada wojnę, on ma zupełnie inną siłę, inną koncepcję, inne plany. I ma większą siłę, jest lepiej zorganizowany. Jeżeli spojrzymy na tych, którzy na przykład prowadzą wojnę propagandową z jakimś krajem, to spójrzcie, jak to jest. Ten, który prowadzi wojnę propagandową, o, to ci ludzie patrzą w perspektywie dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu lat. Ja z takimi ludźmi rozmawiam. To są ludzie, których ojcowie robili coś, jakąś działalność propagandową, yy, I oni to robią i ich synowie będą to robić z poczuciem misji. I to nieważne, jaki rząd będzie w ich kraju, czy to będzie C D U, czy C S U, czy Zieloni. Oni robią swoje i będą robić swoje za dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat. I z kim się zmierzają? Mega profesjonaliści, doskonale zorganizowani, którzy wiedzą, jakie chcą osiągnąć cele średnio i długofalowe, spotykają się z bandą, bandą, to jest dobre słowo, amatorów wybieranych co cztery lata, którzy nie mają o niczym pojęcia i którzy nim się rozejrzą, co się dzieje, nim się nakradną, to już zamienia ich inna grupa. I znowu tamci nakradają się. A ci, którzy prowadzą tą wojnę, są stale, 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 stale. Wojna może być prowadzona na bardzo, bardzo wielu polach semantycznych, syntaktycznych, budżetowych i innych, naukowych. Stan wojny jest, stanu niewojny nie ma. Zawsze jest wojna, zawsze wojna będzie, zawsze będzie wojna. Chyba że ci, którzy prowadzą ją, w jakiś sposób odpuszczą lub, yy, no nie wiem, pojawią się okoliczności, które ich wewnętrznie zniszczą. Na przykład może powstać jakiś kataklizm, albo ich ktoś zaatakuje w sposób taki na przykład nuklearny, albo coś, albo coś się stanie, albo powstanie jakaś degrengolada społeczna. Zawsze jest walka. Ja pamiętam, że walka dotyczy nawet, nie wiem, działów handlowych firm. Pamiętam, że kiedyś sprzedawaliśmy telefony komórkowe. I było piękną rzeczą mieć taki deal, na przykład sprzedać trzydzieści telefonów jakiejś firmie. Ale tak naprawdę prawdziwym smakiem było to, żeby sprzedać im te trzydzieści telefonów wtedy, kiedy ta firma zrezygnowała z telefonów konkurencji. Bo wtedy dawało to nam prawdziwy smak zwycięstwa. Jeżeli na przykład Samsung w tej chwili jest super gigantem i wszystkie produkty są Samsunga. Ja byłem teraz na zebraniu w Kole Łowieckim i siedziałem przy prezydium. I na dwóch stolikach, na którym siedziałem i na stoliku prezydialnym, było pięć produktów Samsunga. Był laptop księgowego, był telefon księgowego, był aparat fotograficzny prezesa, był telefon prezesa i był dyktafon Samsunga. Dyktafon albo aparat fotograficzny. Takie małe, podłużne urządzenie. Pięć produktów Samsunga. Oczywiście nie martwmy się, pięć polskich produktów na pewno jest też w Korei, na przykład, na przykład pięć na pewno polskich produktów jest w Korei, na przykład ogórki kwaszone, krochmal w workach.
Na przykład, yy, no nieważne. Jeżeli Samsung prowadził wojnę, bo to jest, nazwijmy to wojną, zdobywał kolejne rynki i nagle doszedł do Europy i powiedział, no tak, to może odpuśćmy sobie Europę Środkową i Północną, bo tradycyjnie jest to y, miejsce wpływów Nokii. Dajmy spokój. No przecież oni będą musieli zwolnić, tak jak Nokia zwolniła, siedemnaście tysięcy pracowników. siedemnaście tysięcy ludzi poszło na bruk. Czyli z piętnaście tysięcy rodzin straciło źródło utrzymania. Czy myślicie, że Samsung się zawahał? Nie. To jest właśnie wojna. Oczywiście to nie musi być w tym okrucieństwo, bestialstwo jakieś, ale jeżeli ktoś idzie, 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 idzie po zwycięstwo, to idzie do, po zwycięstwo do samego końca. I kto spowodował to zwycięstwo? Oczywiście Nokia. Nokia spowodowała swoją słabością, rozchwianiem, bezczelnością, e, pójściem w niewłaściwe systemy i taką arogancką pewnością siebie, o czym kiedyś opowiem. Wojna jest i zawsze będzie. Nie wojny nie ma, a jeżeli nie chcemy utrzymywać swoich wojsk, będziemy musieli utrzymywać cudze. Jeżeli nie chcemy płacić swoim inżynierom, będziemy musieli płacić cudzym. Jeżeli nie będziemy chcieli mieć swoich profesorów, będziemy musieli płacić profesorom, którzy będą przyjeżdżać i robić wykłady. Wojna jest, a nie wojny nie ma. I to jest takie wprowadzenie wstępne do takiego tematu samorozwoju i rywalizacji. O tym będziemy mówić więcej. Dziękuję za uwagę.